Nagrodę starosty gryfińskiego za promocję powiatu w kategorii Pro Publico Bono otrzymuje Michał Kijo.
Dzień dobry wszystkim. Chciałbym bardzo podziękować za nominację panu staroście. Dziękuję panu, tu w sumie dzięki panu tutaj jestem. I dziękuję, no, no tak, ale pan mnie nominował i no gdyby nie pan, to bym tu nie był jednak, nie? I wiecie co? Muszę wam o czymś powiedzieć, bo ja ogólnie to jestem taki, że od, y, moja ogólnie mama jest pedagogiem, y, bardzo szanowanym i też naprawdę dobrym w gimnazjum, w szkole w Mieszkowicach. I od na, ja oczywiście byłem jej uczniem. Zawsze byłem taki niedobry, wiecie, ja ogólnie tragedia, nie? Mama to się musiała za mnie tyle nawstydzić w życiu, że no szok. Nauczyciele moi już nie mogli na mnie patrzeć, naprawdę, już mówili, Kijo, zejdź mi z oczu, nie? I tak naprawdę człowiek wyszedł z tej szkoły z średnią dwa trzy, z nagannym zachowaniem i wiecie co? I przyszła taka chwila, że no gdzieś tam się w życiu pogubiłem, zaczęły jakieś używki, tak? I, i różne jakieś takie rzeczy, których no, no, no nie polecam, tak? I słuchajcie, wiecie co? Chciałbym powiedzieć tylko tyle, że człowiek wyszedł z tej szkoły i tak naprawdę skończyły się możliwości, żeby jednak tym rodzicom jakoś, nie że zaimponować, tylko żeby no, byli dumni w jakimś sensie, tak? Że w jakiś sposób człowiek, no co, już nie dostanę piątki w szkole, ani jakiegoś e, wyróżnienia czy coś, bo wyszedłem z tej szkoły. Wiecie co? Zdarzyła się ta tragedia, a ja ogólnie, e, no ja robię zdjęcia i pojechałem tam na to miejsce tragedii, byłem po nocce, tato zadzwonił do mnie, że, że helikoptery latają, co ty śpisz i w ogóle ja pobiegłem. Rzeczywiście, no popatrzyłem przez okno, u nas widać, e, mm, widać po prostu Mieszkowice całe, tak? Patrzę dym, pojechałem, zrobiłem te zdjęcia i u mnie to się zaczęło oczywiście od zdjęć, nie? I widząc to wszystko, no coś we mnie pękło, mówię, nie no, jakoś trzeba im pomóc tym ludziom, nie? Oni stracili wszystko, my tutaj stoimy, pójdziemy zaraz do tych domów, a oni nie mają gdzie wrócić, nie? No i zaczęło się od posta, zwykłego posta na Facebooku, czy ktoś chce oddać jakieś rzeczy, jakiekolwiek. I słuchajcie, cuda zaczęły się dziać, naprawdę się zaczęły dziać cuda. I tyle rzeczy, co myśmy uzbierali, mieliśmy, dostałem halę od pana takiego Tomka Rudki w Mieszkowicach o długości osiemdziesiąt metrów na sześćdziesiąt czy czterdzieści i wyobraźcie sobie, że ona była praktycznie na taką wysokość wypełniona ubraniami, obuwiami, później doszły meble, wszystko, wszystko, dosłownie wszystko i udało się i cieszę się, że tu jestem, naprawdę cieszę się, że, że się udało.
I chciałbym tylko dodać, że wiecie co? Przyjechałem tutaj dzisiaj na czternastą z Kubą, z moim sąsiadem. Właśnie stoi z moim aparatem, no ale dobra. I wiecie co? Pojechaliśmy na ryby. Tutaj, o, u was na Odra Wschodnia. I wszedłem w kupę, wiecie, taką wielką. I pierwszy raz w życiu, pierwszy raz w życiu nie byłem na to zły. Mówię, kurde, to chyba na szczęście. I się udało.